Jeżeli puścisz linę jako pierwszy, wpadasz do basenu i przegrywasz. Obejrzyj film do końca, a zobaczysz, kto okazał się być w tym najlepszy. Słuchajcie, ten film będzie naprawdę okropny. Dzisiaj wraz ze mną jest też Nauzes, jest też z nami Wika, słuchajcie. I będziemy tutaj trzymać tego sznura i oczywiście kto dłużej wytrzyma, ten wygrywa. Jaką masz strategię na dzisiaj? Powiedz mi.
Trzymać się mocno i nie puszczać.
Trzymać się mocno i nie puszczać. Pamiętaj, że trzymasz to dwoma rękami i mam coś dla ciebie, Michał.
Ręce odpadną. Co?
Coś specjalnie dla ciebie. To będzie dla ciebie, żebyś, to, żebyś sobie łapek oczywiście nie po, pomisiał.
No i zarąbiście.
Słuchajcie, biorę w takim razie też swoje rękawiczki. Co ważne, to jest to, że możemy sobie przeszkadzać w razie czego.
Jak przeszkadza?
Możemy sobie przeszkadzać, wiesz, możesz mnie szturchnąć, możesz mnie popchnąć, więc...
To co, możecie w- zrzucić do wody?
Teoretycznie tak, tylko że trzeba pamiętać, że musisz się dwoma, sznura, dwoma rękami trzymać.
Ale w, w rondzie ze mną tak nie można.
Bo z Wikcią, słuchajcie, zmierzy się wygrany. Z racji, że to jest kobieta, ona jest, ma troszeczkę niby mniej tutaj siły, bo to Wikcia taka nasza, to słuchajcie, w takim razie wygrany się z nią zmierzy.
Silniejsza.
No dobra, no wiadomo. W takim razie wygrany zmierzy się z Wiką, dobra?
Okej.
Dobra. Mimo że jest szósta trzydzieści, to słuchajcie, jest ciepło, bo w sumie jest czerwiec, a w czerwcu swoją drogą już kanał zasubskrybowało blisko czterdzieści pięć tysięcy osób, co jest najbardziej rekordowym miesiącem w historii tego kanału, najbardziej rekordowe wyświetlenie, najbardziej rekordowe wszystko. Kliknij też tutaj, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, bo wiem, że nie każdy, kto ogląda, subskrybuje, a to w sumie dziwne. Zróbmy dalej, lecimy, słuchajcie, po sześćset tysięcy przez wakacje. A wakacje, słuchajcie, zapowiadają się całkiem dobrze. On już tam czeka. W taki sposób musisz być oparty, tak że jeżeli puścisz linę, wpadasz do basenu.
To woda ogólnie jest lodowata, ona ma z dziesięć stopni, bo była, jest świeża.
Tak, ona jest o dziesięć stopni, myślę, że to ma mniej nawet.
Ona jest wczorajsza.
Ona jest tak zimna.
Tyle ile ma zimna woda z kranu, to tyle ona ma.
Trzymaj się. Trzymaj się. To co, na trzy, cztery?
No.
trzy, dwa, jeden.
Teraz się okaże, kto jest cięższy.
I...
Ja nie chcę tego.
I lecimy. Jak to walnie, słuchaj.
Wow! Ej,
<laughs>
Co ty robisz?
co to było? Co to było? Widziałeś to?
Oprzyj się, oprzyj.
Ale czy czułeś to? Ta choinka się zaraz urwie.
Pamiętaj, że musisz trzymać dwoma rękami cały czas.
Ja mogę jedną.
Ale ja wiem, że tak się długo nie wytrzyma, słuchajcie. Ja wiem, że tak długo nie damy rady i ktoś w końcu do wody wpadnie.
Ta lina prędzej się rozerwie.
Myślisz? Ja myślę, że to jest na tyle stabilne, że nie powinno. Ja myślę...
A to było śmiesznie, jakby wam się lina zepsuła, albo ta choinka by się prze...
I jakbyśmy tak oboje wpadli.
Albo ta choinka by się <laughs> przewróciła.
Oczywiście teraz, słuchajcie, głosujcie w komentarzach, kto wygra, Michał czy ja, bo to jest ta pierwsza runda.
Wygram!
Potem ktoś z nas zmierzy się wraz z Wiktorią.
Z tą najsilniejszą.
Napiszcie teraz, proszę, napiszcie, że Mati wierzy, że wierzycie we mnie, ja nie chcę tam wpaść.
Team Wika.
Na koło przynajmniej wpadniesz, masz lepiej.
Ej, bolą cię już ręce?
No, wolą.
Strasznie bolą.
Ale to koło to już powietrze traci, więc...
Ja... No to nie uratuję cię nawet.
Nieważne.
Ej, ej, ej!
Co ty?
Ej, trzymaj to! Ja nie wierzę! <laughs> Jakie to jest stresujące! Ej, ale słuchajcie, ręce zaczynają mega boleć. O, wow, ja już nie wytrzymuję pomału!
Ja chyba już chcę być w tej wodzie.
Jaki jest czas? Ile my już nagrywamy tego? Te, ile tak zwisamy?
S trzy minuty.
A!
Ej!
<laughs> Ja nie mam sił już!
Ale Michał jest bliżej wody niż ty, tak.
Tak?
Ja chcę być w tej wodzie chyba już.
Tak?
Nie.
Puszczaj się już!
Nie.
Ja wiem, że to że zaraz koniec tej rundy. Przecież tak będziemy zwisać przez godzinę, dwie, że to nie będzie boleć.
To ja nie biorę w tym udziału jednak.
A, dobrze, te rękawiczki kupiłem. I co? Wpadasz? Nie. Patrzcie, jak on już tam...
Ja leżę, po prostu odpoczywam. Jest ranna godzina, jeszcze spałem przed chwilą.
<laughs>
No jest... Ej ja! Jak to straszy! Jak ja widzę, jak to on puszcza, albo nie wiem, coś takiego robi.
Zaraz ktoś kogoś tu wpuści normalnie.
Pamiętaj, że my możemy sobie przeszkadzać. Teraz sobie o tym przypomniałem. Słuchajcie! Jezu!
<laughs>
Nie rób tak! To jest okropne! To jest tak stresujące! To jest tak stresujące i tak serce wali.
O Boże. <laughs> No, że będziesz w tej wodzie zaraz.
Ale możemy sobie przeszkadzać. Ale nie możesz puszczać sznura, musisz go trzymać dwoma rękami cały czas.
Jak przeszkadza?
Chociaż tak naprawdę gdyby, <laughs> gdybym zrobił taki kroczek do przodu, to on leci już.
Ja też, żeby nie było.
Faktycznie. Ręce bolą. No nie wiem. Myślałem, że to będzie naprawdę takie luźniejsze, a to się okazuje, że to wcale, wcale tak nie jest. Ja już nie wierzę, mogliśmy kupić jakieś lepsze rękawice.
No to są jakieś słabe te rękawiczki.
Jakieś ogrodniczki kupiłem za złoty pięćdziesiąt.
<laughs>
No to kółko sławę kupiłeś za trzynaście.
One nic nie dają. One nic nie dają.
Dobra.
Ja nie wiem, czy ja bym wolał bez rękawiczek nawet być.
Nie. A, już, już jest po ptakach, no.
Co to za nóżka?
Co to za nóżka? Kładzię tam. No dobra, no i tak można...
Oła.
Teraz jakoś mam taką wygodniejszą pozę, można sobie w ten sposób tak w sumie... Co mi przeszkadzasz? Co mi przeszkadzasz?
Powiedziałeś, że można.
Ej, chłopcy!
No wiem, że można.
W sumie szkoda waszych butów, to macie pięć sekund, żeby je zdjąć.
W sumie to ma sens, czyli...
No dobra, to szybko,
Ej,
Zdejmijcie szybko buty.
puszczaj.
no co tak szybko? Poczekaj.
A, mokro.
Jeden, dwa, trzy.
Te rękawiczki są ekstra. Ja wierzę, że one były tutaj potrzebne.
Są straszne. Nie wiem, czy nawet bez rękawiczek nie byłoby lepiej, tak szczerze. One są, bo one są śliskie.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że każdy z was już tutaj napisał Team Mati, słuchajcie, w komentarzu, bo jak nie, to ja się obrażę chyba. Team
Team
Team Wika!
Mati, Team Nazes to Team Mati tutaj, słuchajcie, musi się pokazać.
Nazes, Team Nazes.
Kończysz, widzę. Patrz, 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 ja już czuję w nim tam końcóweczkę.
Nie, ja nie, bo, bo źle złapałem. Bo patrz, jak źle złapałem, ała, ręka mi odpadnie.
A wygrany się mierzy, słuchajcie, z Wiką. Kończy się, kończy.
Nie chcecie wpaść oboje, żeby się nie mierzyć ze mną?
To jest najgorsze, że my jesteśmy tak plecami do tego...
O jest.
A, najgorsze, że my jesteśmy tak plecami odwróceni na to.
<laughs>
Trzymaj to tymi dwoma łapskami.
No dalej. <laughs> No ale widzisz, jak to się ślizga.
No ja wiem, że się ślizga.
To jest zrąbane.
No to coś musi wymyśleć, słuchaj. To już jest jego końcówka tutaj.
Twoja końcówka.
No mam nadzieję, bo muszę do łazienki.
Wika, też chcesz do basenu wlecieć?
<laughs> Nie, nie mogę już.
Dość już.
Nie mogę, autentycznie.
Tak?
No bo zobaczcie, jak ja to trzymam źle.
Puszczasz się?
Nie. Nie, no co mi pomaga?
No mogę!
Nie ma, nie ma, nie ma. O nie, nie.
W sumie można się oddalać, tylko... Aha, no tak, żebym trafił do tego basenu. <laughs> To by było straszne.
Ała, ej, serio mi ręce odpadają.
Ile już tak zwisamy? piętnaście minut?
No, może będzie.
Co ty robisz?
Jezu!
<laughs> O nie.
Dość!
A czy my nie mieliśmy dzisiaj wlać tam gorącej wody? Chyba
Ała, miało
Mieliśmy...
zapomnieli.
być, ale się jednak nie dało. Ej, ej dobra, ja lecę.
Zapomnieliśmy o tym. Jest!
Jest cały mokry.
Wygrałem!
Jak ty to robisz?
Tak!
Ej, no to jest niesprawiedliwe.
Tak jest! Słuchajcie! Tak jest!
Starałem się jak mogłem.
O matko! Co?
Co się stało?
Jak nazes?
Strasznie.
Tak?
Zimno.
I zimno ci.
Wszystkim, którzy pisali Team Nazes, to bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Ale zemszczę się jeszcze bardziej, mówię wam.
Dobra, ale to teraz chwilę. O nie, bo teraz ty odpadasz.
Ja, a ja...
Wiktoria, a ja się zastanawiam, dlaczego Wiktoria uciekła.
Ale to było naprawdę tak męczące. Jestem zimnym. Ej, nie wiem dlaczego nie uciekam do domu się przebrać. Jest mi zimno.
Ja właśnie też nie. <laughs> Dobra, a jest, jest, ci, jest ci bardzo zimno?
Jest mi zimno w kit. No.
Ale w sumie myślałem, że będzie gorzej, jak w to wbiegłem. W sumie wbiegłem.
Nie, nie ma. Ja mogę jeszcze raz.
Bo ty to puściłeś, ty to puściłeś tak nagle, w związku z czym ja wpadłem tylko częściowo.
Wpadniesz razem ze mną, dlatego cię złapałem.
<laughs> Aha! Ja nie wierzę, słuchajcie, w ten film.
Dobra, jak się chodzi, jest gorzej. Ewidentnie.
O, jest! Bo akurat, kochanie, po ciebie szedłem. Wiesz, że teraz twoja kolej? Teraz jesteś ze mną. A ja jestem już mega zmęczony, naprawdę, te łapy to już mi odpadają, więc masz duże, duże szanse. Wikcia, w takim razie, jaką masz strategię na dzisiaj?
Przetrwać.
Przetrwać po prostu?
Tak.
Tylko?
Tak.
Oj.
Przetrwać i nie być zmoczoną.
Patrz, jak ona jest wystraszona. Ale słuchajcie, Team Mati jednak dobrze, że głosowaliście. Ja czułem, że to się uda, ja czułem.
Teraz czas na Team Wika.
Teraz największa konfrontacja na YouTubie. Team Wika czy Team Mati?
Team Wika.
Team Mati. Team Wika albo Team Mati. Team Wika albo Team Mati. Coś ty z tym zrobił. Jezu!
<laughs>
Boję się trochę tej rundy. Mam wrażenie, że to pójdzie strasznie szybko, a nie wiem, czy wiecie, ale jestem mega, mega zmęczony po tym, bo paluchy jednak bolą, więc druga runda, słuchajcie, może być naprawdę trudna.
Ja też.
A ja ćwiczę łapy codziennie, jak widać.
Tak, Wikcia, słuchajcie, to jest mocna kobieta, naprawdę jest mocna kobieta.
<laughs> Powiem ci, Mateusz, że bardzo się cieszę, że teraz nie biorę udziału. Będę się mógł z was pośmiać.
No, Wika to jest strongman, słuchaj, ja, ja naprawdę się tego boję. Dobra.
Chcę zobaczyć, jak wpadniecie po prostu do tej zimnej wody.
Ach, trzymaj mocno, ufamy sobie. Trzy, dwa, jeden i...
<laughs> Oje.
Trzymaj to mocno. Jak ty to puścisz, to ja lecę od razu. To jestem wtedy cały mokry.
Jak to się tak napręża, ej.
I jak to się tak napręża, gorzej jeżeli sznur walnie i oboje wpadniemy.
<laughs> Choinka, ta choinka spadnie tak.
Albo <laughs> Nie! O, to już boli strasznie.
Jak się trzymacie?
Au! Au! Nie, ja długo nie wytrzymam tak, ja już to czuję.
Basen czeka, zapraszamy, fajnie było.
Ja już to czuję, ja już to czuję, że ja długo nie wytrzymam, słuchaj. Ale na razie, patrz jak Wika się trzyma mocno. A ja mogę jej trochę poprzeszkadzać.
No, trzyma się. Szturchnij.
Au, jakbyś mi tak... <laughs> Jakby mi tak szturchało, że samo by wpadło do tej wody. To by było to.
O, tak mogę pisać.
Tak? Tak możesz wisieć? Dobra. Wow, wow, wow. Ile tak zwisamy już?
Trzy minuty.
Serio?
No.
Dobra, spoko. Myślałem, że mniej, ale dobrze. Trzymamy sobie.
Wy, czas się wydłuża.
Trzymamy, trzymamy. Ale patrz jaka skupiona, jak cichutko siedzi.
A, w, a, a głowa, a w głowa zaraz wybuchnie.
Jak... A... Tak.
Mówi o nie.
I jak Wika się trzymasz?
Jeszcze.
Ja, ale...
Jeszcze oki? To ja już nie wytrzymuję. Bo naprawdę mi już te łapy tak się, bo, tak bolą i trzęsą się.
Mówiłam, że mam bica.
Jakby wiesz, to chodzi o to, że specjalnie tak zrobiliśmy, że to jest druga runda z tobą, że, żeby było jednak dla nas trudniej.
A tu Wika mogła być w pierwszej rundzie i by dała radę.
A, dobra, nie, lecę, lecę, tak, nie, nie.
Lecisz? Proszę tak. Ale super.
No pewnie się cieszę, bo słuchaj, to jest ten moment, to jest ten moment, to jest ten moment, gdy, a nie, nie,
Ja się bardzo cieszę. O tak! <laughs> O nie!
a.
Ale jeszcze tak widać tę wodę całą.
Ej, ale myślałem, że będzie większy szok z tą wodą.
Ona ma dziesięć stopni. To, to wejdź jeszcze raz.
Nie, tego się nie spodziewałem, ale to mi się zaczęło wyślizgiwać. A nie mogę się ruszać, bo jak się ruszam, to jest zimno. Nie mogę się wyślizgiwać. Mam nadzieję, że taki filmik wam się podobał z takiego, takiej liny, bo to było w sumie coś innego. Mam nadzieję, że się podobało. Kliknijcie teraz na prawo i zobaczcie poprzedni filmik na kanale. A, gdzie to razem z Nazesem rozładowaliśmy telefon. Ten, kto pierwszy to zrobił, od stu procent do zera, wygrywa. Więc zobaczcie, ja się chyba nie mogę ruszyć, bo teraz czuję to zimno.
<laughs> No, będzie najgorzej jak wyjdziesz.
Brawo, Wika. A.
Wika wygrała.
Jestem przerażona.
A.
<laughs>